Jeszcze do tego słyszymy dookoła, że nauka języka obcego jest taka trudna i ona musi trwać, ona musi bardzo długo trwać, ty musisz być bardzo cierpliwy, bo każdy się uczy inaczej, każdy się uczy w swoim tempie i jeden się nauczy w rok, drugi się nauczy w dwa miesiące, ale ty nie wiesz i ty musisz być po prostu cierpliwym. Jakby okej, no wiadomo, że to jest trudne, to nie jest yy, nauczyć się, nie wiem, skakać na skakance, no to trwa, to jest długi, trudny, żmudny proces, ale da, każdy to wie. Yy, Okej, ale są metody, które będą to wszystko tylko wydłużać, a są metody, które to mogą mega przyspieszyć. Więc tak, yy, wypełnianie kolorowego e-booka, nawet jeśli jest fajny, interaktywny i ma Q R kody i coś tam jeszcze, to w porównaniu z tym rozmowa z drugim człowiekiem, po prostu rzucenie się na tą głęboką wodę przyniesie Ci dużo więcej informacji zwrotnej.